Hej, witamy we Fleszu po długim weekendzie. Dzisiaj i jutro nadrabiamy newsy. Start! Zgodnie z oczekiwaniami firma T H Q Nordic zapowiedziała trzecią odsłonę serii Darksiders. Akcja gry ma rozgrywać się w tym samym czasie co dwójka, a opowiadać o niejakiej Fury, kobiecie magu, która próbuje przywrócić równowagę między złem a dobrem na ziemi. W akcji skorzystamy z bicza oraz czarów. Produkcja jest skierowana na P C i konsole, a wyjdzie w dwa tysiące osiemnastym roku.
I'm onto something. What?
Perception, horror, w którym zagramy niewidomą bohaterką, ma datę premiery. Ta produkcja stworzona przez byłych autorów BioShocka wyjdzie trzydziestego maja na P C-tach, PlayStation cztery i Xbox One. W tle oglądacie nowy zwiastun prezentujący, jak przetłumaczono predyspozycję głównej bohaterki na rozgrywkę. Całość rozegra się w opuszczonej posiadłości, jak to zwykle bywa w podobnych horrorach.
I shouldn't be here.
Ciekawe rzeczy dzieją się w Valve. Kilka tygodni temu Gabe i spółka rozmawiali z dziennikarzami na temat swoich planów i podejścia do organizacji pracy. Gdzieś w tle trwa jednak wymiana kadrowa w firmie. Po dwunastu latach w Valve z pracy zrezygnował Chet Faliszek, scenarzysta gier z serii Half-Life czy Portal, który ostatnio parał się V R-em. Faliszek przekonuje, że jego odejście nie wiąże się z żadnymi kontrowersjami, chce po prostu zmienić pracę.
To overpower any foe.
Wyniki paru głośnych gier i produktów. Po pierwsze, Super Mario Run został osiągnięty sto pięćdziesiąt milionów razy, na co zapracowały wersje na Androida i iOS-a. Podobno tylko pięć procent ludzi zdecydowało się jednak na zakup pełnej wersji otwierającej dostęp do wszystkich poziomów. N E S Mini, konsolka zawierająca kilkadziesiąt hitów z N E S-a, sprzedała się w liczbie dwóch milionów i trzystu tysięcy sztuk i jak wiemy została wycofana ze sprzedaży, tajemnicze. Z innego zakątka świata, Overwatch strzelanka Blizzarda ma trzydzieści milionów graczy. Nie wiemy jednak, czy to wynik sprzedaży, czy utworzonych kont, czy zalogowań na serwery. Mniejsza z tym, pewne jest za to to, że Hearthstone ma siedemdziesiąt milionów zarejestrowanych graczy.
The Omnic Extremist Group, Null Sector.
Wieści o paru grach z wczesnego dostępu. Po pierwsze, strzelanka sieciowa Squad doczekała się sporej aktualizacji zawierającej tryb Invasion oraz liczne zmiany w wyposażeniu postaci. PlayerUnknown's Battlegrounds, czyli najnowszy hit z gatunku Battle Royale, dobił już natomiast do dwóch milionów sprzedanych egzemplarzy. No i pięknie. Poznaliśmy szczegóły D L C do The Legend of Zelda Breath of the Wild, czyli gry, która wyszła na Nintendo Switch oraz Wii U. W skład tak zwanej letniej paczki wejdą Trial of the Sword, czyli swoisty tor przeszkód, w którym zmierzymy się z czterdziestoma pięcioma komnatami, Heroes Path Mode, czyli statystyki dotyczące naszych podróży, Hard Mode, a więc trudniejsza wersja gry i Travel Medallion, przedmiot ułatwiający szybką podróż. Oprócz tego pojawią się nowe rodzaje zbroi i specjalna maska. Wyszła także ulepszona wersja moda Stalker Lost Alpha. Polecamy. Cześć!